Cześć wszystkim, Moto Mario z tej strony. Słuchajcie, chciałem się z wami podzielić jeszcze jedną rzeczą, na temat której też się już kilka osób wypowiadało na YouTubie. Mianowicie chodzi o to, kogo pozdrawiam jeżdżąc na motocyklu. Sprawa jest taka dość niestandardowa, ponieważ wiele osób ma takie powiedzmy rozterki na temat tego, komu powinno się machnąć, komu nie powinno, czy jak ktoś jedzie skuterem, to mu machnąć, czy nie machnąć, jak to generalnie wygląda. I powiem wam, że w tej kwestii mogę się jak najbardziej zgodzić z większością osób, które się właśnie wypowiadają na ten temat na YouTubie, ponieważ sprawa jest taka dość z jednej strony oczywista, a z drugiej strony szczególnie dla osób, które powiedzmy zaczynają jeździć na motocyklach i chciałyby jak gdyby uczestniczyć w tym całym motocyklizmie, no taka niejasna troszeczkę, tak? No więc moim zdaniem wygląda to tak, że ja jak najbardziej chciałbym pozdrawiać generalnie wszystkie osoby, które jeżdżą na jednośladach. Z tym, że czasami jest tak, że nie wszystkie osoby, które właśnie używają jednośladów, i mam na myśli tutaj głównie osoby, które jeżdżą na skuterach, jak gdyby, żebyście źle nie zrozumieli, jak gdyby grupa tych osób, o których wspomnę, to są osoby, które jeżdżą głównie właśnie na skuterach, to są osoby, które podchodzą do sprzętu właśnie jednośladów jako stricte tylko i wyłącznie taki typowy środek transportu, dojazd do pracy, bo jest taniej, może być szybciej i tak dalej. Tak? Są to takie osoby, które po prostu jak gdyby nie chcą uczestniczyć w tym świecie tego motocyklizmu. Oni po prostu mają ten sprzęt, bo jest im wygodniej, jest tanio i nic poza tym. I wiadomo, każdy ma prawo takie podejście do tematu mieć i tyle. I powiem wam szczerze, że właśnie spotkałem się już nieraz z takimi osobami, które tak podchodzą do tematu. Widać jak gdyby po nich, że nich to nie interesuje. No i powiedzmy od tego momentu, kiedy zauważyłem, że nie wszyscy, którzy jeżdżą jednośladami, mają jak gdyby w tym jakąś taką zajawkę, hobby, no <laughs> przestałem powiedzmy pozdrawiać wszystkich na ulicy, którzy mają właśnie jednoślad, tak, bo to generalnie tak nie wygląda. Powiem wam tak, że generalnie większość, powiedziałbym 90 kilka procent osób, które jeździ na motocyklach, faktycznie się pozdrawia, jak gdyby to są osoby, które jednak mają tą zajawkę, czują ten klimat i mało jest, bardzo mało osób, które chyba jeżdżąc motocyklem nie miałoby jak gdyby takiej zajawki, tak? No jeżeli ktoś chce traktować jednoślad jako taki sprzęt tylko do poruszania się i taki po prostu transport z punktu A do B, no to raczej kupi sobie skuter, tak, który jest po prostu, nie wiem, wygodniejszy w takim użytkowaniu. Na motocykl, no jednak trzeba mieć jakąś taką zajawkę, chęć, Trzeba to po prostu lubić, tak, żeby jeździć i tak to wygląda. Można też lubić jeździć skuterem, oczywiście, mieć tego zajawkę i taką pasję, tylko że no osób, które podchodząc do tematu stricte użytkowo, jest o wiele, wiele, wiele więcej, które właśnie pójdą jednak w stronę skutera, powiedzmy. I tak to raczej wygląda w praktyce. Ale żeby nie było, tak, no to faktycznie osoby, które jeżdżą na motocyklach, praktycznie zawsze pozdrawiam. Są też takie osoby, które jak gdyby no jeżdżą, mają w tym pasję, ale powiedzmy, no nie wiem, nie są przekonane do tego, żeby tam kiwnąć komuś na pasach i tak dalej, czy mijając się, no też tak może być, tak? Bo wiadomo, no <laughs> jest nas po prostu coraz więcej. Każdy może mieć jakieś swoje podejście do tego tematu i nawet lubiąc motocykle, nie wiem, mając z tym jakąś przyjemność i zajawkę w jeździe, po prostu mogą nie mieć przyjemności w tym, żeby tam komuś odmachnąć, machnąć i pozdrowić kogoś na ulicy. I to jest każdego sprawa, jak to mówią, tak, to już jakby to powiedział Jurek Owsiak, rób ta co chce, ta i tyle, tak, więc to jest każdego indywidualna sprawa. Ale powiem wam, że no generalnie tak jak wspominałem, staram się zawsze pozdrowić osoby na motocyklach i generalnie staram się też pozdrowić osoby, które jeżdżą na skuterach, tylko że tu z racji tych właśnie swoich obserwacji, o których już wspomniałem, troszkę to inaczej wygląda, ponieważ żeby machnął komuś na skuterze, po prostu muszę widzieć, że ktoś jak gdyby no ma, nie wiem, potrzebuje takiego kontaktu, powiedzmy, tak? Czasem jest tak, że naprawdę widzi się, nie wiem, kiedyś stanąłem gdzieś motocyklem obok jakiejś dziewczyny na skuterze, odwróciłem się i widziałem po niej, że ona jak gdyby czeka na to, żeby jej machnąć w pewien sposób, tak? No kiwnąłem jej i widziałem taki żywy uśmiech na jej twarzy, jak ona mogła kiwnąć, więc to była taka osoba, która jeżdżąc skuterem chciała jak gdyby uczestniczyć w pewien sposób, tak, w tym świecie motocyklizmu i dla niej to po prostu było przyjemne i sympatyczne, tak? No i takim osobom zawsze warto właśnie kiwnąć, bo to jest taka fajna rzecz, tak? Takie fajne, powiedzmy, pozytywne pozdrowienie się i takie budowanie, <laughs> powiedzmy, pozytywnych relacji na drodze, tak bym to ujął. I jest taka część osób też i na skuterach, bo jeżdżąc do pracy, no codziennie się właśnie tam z niektórymi osobami praktycznie widuję i właśnie te osoby mają skutery też widzę, że jak gdyby no mają takie chęci, niektórzy tak, no mają też pomysły, żeby na przykład w przyszłym sezonie czy kiedyś zmienić sobie skuter na motocykl, także też tak to wygląda, więc naprawdę no różnie bywa, powiedzmy, pod tym względem i nie można wpakować takich osób, które nie wiem, jak ktoś jeździ skuterem, to już wiadomo, że to już nie jego bajka, motocykle i jednoślady i nie ma co sobie nawet były zawracać. A są osoby właśnie, które też mimo wszystko chcą jak gdyby w tym uczestniczyć.
No i mam taką taktykę, że właśnie jak widzę, że jak gdyby jest jakiś kontakt z osobą, wzrokowy chociażby, to po prostu czasami kiwnę i faktycznie w większości przypadków tak, no są to osoby, które jak gdyby no pozytywnie reagują na takie rzeczy, na takie pozdrowienie, ale też no jest tak czasami, że widać, że się stanie na światła, że ktoś po prostu nawet jak gdyby nie szuka, nie chce się chociażby rozejrzeć dookoła, więc widzę, że generalnie chce po prostu pojechać jak najszybciej do domu, czy gdzie mu tam się śpieszy i tyle, tak. Także to jest taka praktyka, która z czasem przychodzi sama i czasami jest tak, że nawet się nie trzeba jakoś grubo zastanawiać, po prostu człowiek czuje jakby podświadomie, że ma do czynienia z osobą, która powiedzmy chce w czymś uczestniczyć, w czymś więcej niż tylko takim transporcie z punktu A do B, a że jest też osoba, która raczej po prostu nie ma w tym zajaw, to nie jego bajka powiedzmy, tak, po prostu chce sobie pojechać spokojnie do domu i tyle. No i też generalnie enjoyę, tak, bo też się zdarza, że zdarzyło się kilka razy, że no pogadałem z kimś właśnie na skuterze, kto jedzie i właśnie mówił, że albo jedna osoba, że miał na przykład bandita, tak jak ja, i że jeździł kawałek czasu i że ma też sprzęt teraz jeszcze jakiś inny, większy, ale tak do jazdy po mieście skuterem. Drugą osobą rozmawiałem, to właśnie w planach zakup w przyszłym sezonie motocykla, także są też osoby, które właśnie no jak gdyby bardzo są tam wkręcone w ten temat i jak gdyby chcą w tym uczestniczyć, także tak to wygląda, więc generalnie moim zdaniem jest to bardzo fajne, przyjemne i takie powiedzmy pozytywne, tak? Coś, czego nie mają generalnie osoby, które jeżdżą samochodami, tak? No co tu dużo gadać. Jest to coś, co wyróżnia motocyklistów też na ulicy i jest to moim zdaniem bardzo takie pozytywne i fajne, więc staram się to kultywować, ale kultywować nie za wszelką cenę. Tak bym to ujął i tymi słowami bym temacik zakończył i skwitował. Także piszcie, komentujcie, jak wy na to patrzycie, kogo wy pozdrawiacie, kogo nie, jak na to patrzycie. Także trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!